Kalimerka, dzisiaj sobie odpakujemy paczuszkę, w której będą się znajdowały nasze nowe maluszki, czyli nasze nowe modliszki. A więc tutaj mamy już gotowe pojemniki dla modliszek. Tam z tyłu są te sosierki z modliszkami. Tutaj jest przygotowany kubek z wodą, tam mamy muszki i karaczany, żeby je po prostu od razu nakarmić.
Będzie widać takiego maluszka? Schował się w chusteczce. Widać.
No nie, nie chciałam tego.
Ok, muszki lecą do wody i potem je sobie łatwiej złapać i podać bezpośrednio modliszkom. Dobra.
To ja bym od razu, a one tak nie uciekną.
Nie, nie, nie. Są mokre, to są oszołomione. Takim życie ratujesz. No to ładnie widać.
No, ona jest czerwona.
Ciężko stwierdzić, jaki to jest gatunek, bo nie były na opakowaniach podpisane. No, coś tam widać.
Poczekamy, aż podrośnie.
Tu mówiłaś, że troszeczkę większe.
Tak, to jest większe. Tutaj ona dostanie karaczana małego. Takie piękności.
To jest największa z tych, co przyszły. Jedna z modliszek kwiatowych.
Bardzo mi się ona podoba.
Być może też ładnie zje. Diego, czego gryziesz ten karton, co? Diego! Nie przesadzaj. No.
Złapie?
Patrzy w jego stronę? Czy nie bardzo?
Jest zainteresowany.
Pięknie. To będzie lepiej widać, no tak średnio.
Nie tak od boku, tak średnio.
Je sobie.
Mhm.
Okay. Muszki już są w pojemniku. Tak po trzy rzucasz im?
No, tak chciałam potrzebać.
Wyją.
Nie, to muszę tak zrobić, bo te muszki mi zaraz wyjdą.
Czy się nie podtopiły trochę? O, o, o. No nie było widać, ale tak ładnie ten wybiegła.
Heriodulka do domku, tak. Idź tam. Tak trochę nie w tą stronę, tam masz jeść. Tu mamy takiego osobnika, bardzo ładnego też. Czarny, jak maluszek.
Dobrze go widać w miarę. I już u siebie. Jest kolejna zielona mała modliszka. Bardzo aktywna. I na rękę.
No nie.
Pięknie. Dałaś jej muszki, tak?
Tak, mam muszki 3.
Dobra. No to jest ostatnia z takich, o, powiedzmy podrośniętych.
Oj, coś tu się niedobrego zadziało.
Została ci w sosierce.
Sosierce, no. Że nie chciała tak wyjść. Ta sosierka nie chciała mi tak współpracować ze mną. Na dzisiaj też taką malutką.
Ostatnia sztuka.
I też niech idzie sobie do nowego domku. Nie wiem, czy widać takie maluszki. Ciężko.
No widać, że coś chodzi, taka mróweczka.
No nie, nie miało tak to wyglądać.
Na szczęście te siatki im się podobają.
No, przeważnie na nie wchodzą od razu. A więc filmik dobiegł końca. Mam nadzieję, że nasze maluszki będą się dobrze czuły w nowych domkach. I co? Mam nadzieję, że się widzimy w kolejnych filmikach. Do zobaczenia!